2022 roku dziewczyna 31-letniego Lee Ki-younga przebywała w jego domu, spędzając tam Boże Narodzenie. Zauważyła, że skończyła się karma dla kota, postanowiła więc poszukać, czy nie ma gdzieś więcej. Po przeszukaniu większości mieszkania otworzyła szafę, której drzwi związane były sznurem. Tam dokonała makabrycznego odkrycia. W szafie znajdowały się zwłoki 60-letniego mężczyzny. Dzień dobry, ja mam na imię Agnieszka, a to seria Ciemna strona Korei, w której omawiamy mniej lub bardziej znane sprawy kryminalne z Korei Południowej. Z góry uprzedzam, że sprawa, którą dzisiaj omawiam, jest bardzo, bardzo świeża. Nie wiemy jeszcze nawet, czy nie ma więcej ofiar, proces się jeszcze nie zaczął. Dlatego też, jeżeli na jaw wyjdą jakiekolwiek nowe informacje, to znajdziecie je w przypiętym komentarzu. Po odkryciu zwłok w szafie swojego chłopaka 25 grudnia dziewczyna natychmiast zgłosiła to zdarzenie na policję. Jej chłopak został aresztowany. W chwili aresztowania znajdował się w szpitalu uniwersyteckim Inje w mieście Goyang, gdzie opatrywano mu ranę na ręce, którą skaleczył podczas bójki z kolegami. Czyje zwłoki znaleziono w szafie Lee Ki-younga? Cofnijmy się o 5 dni, do 20 grudnia 2022 roku. Tego dnia Lee Ki-young wraz ze swoją dziewczyną i jej rodzicami jedli razem kolację i pili alkohol. Po wszystkim Lee uparł się, że to on będzie prowadził, mimo tego, że pił alkohol, i o to pokłócił się ze swoją dziewczyną. Koniec końców Lee Ki-young postawił na swoim i wsiadł za kółko. Podejrzewam, że jego dziewczyna wracała do domu z rodzicami, ponieważ źródła o niej nie wspominają. Lee Ki-young nie ujechał jednak za długo, ponieważ jego szara Kia Sorento uderzyła w taksówkę 60-letniego pana A. Ponieważ wypadek spowodował Lee, nie wspominając już o tym, że prowadził po pijanemu, oczywistym jest, że nie chciał on wzywać policji ani ubezpieczalni. Obiecał on więc panu A rekompensatę w gotówce. To jest dosyć standardowa praktyka w Korei. Jeżeli jesteście zainteresowani, jak to wygląda w przypadku wypadków samochodowych w Korei, no to zapraszam do filmiku, który jest tutaj podlinkowany teraz. Lee Ki-young jednak gotówki przy sobie nie miał i zaproponował, żeby obaj pojechali do jego mieszkania w mieście Paju i tam dogadali się co do sumy. Gdy dotarli na miejsce, okazało się, że suma, której oczekuje pan A, no, nie zgadza się z sumą, której oczekiwał sprawca wypadku. Później podczas składania zeznań wyznał, że już wtedy zakwitła mu w głowie myśl, że jeżeli nie pieniędzmi, to przemocą będzie musiał zamknąć taksówkarzowi usta. Negocjacje spełzły na niczym i pan A wyciągnął telefon, żeby zawiadomić policję o wypadku. Wtedy to Ik Yong wyrwał mu ten telefon z ręki, po czym zamordował go za pomocą broni obuchowej. Nie wiemy dokładnie, czym konkretnie go zabił, ponieważ tego źródła nie podają. Mógł to być na przykład młotek albo kij baseballowy. Policja stara się ustalić, czy było to morderstwo zaplanowane z premedytacją. Wszystko jednak wskazuje, że tak, ponieważ po zamordowaniu pana A Ik Yong cały czas używał jego karty kredytowej. Mało tego, włamał się też do jego smartfonu za pomocą wzoru, który pan A miał zapisany w zeszycie, narysowany w zeszycie, który miał przy sobie. Pierwsze doniesienia prasy podawały, że Ik Yong za pomocą karty kredytowej taksówkarza kupił między innymi drogą markową torebkę dla swojej dziewczyny. Jednak najnowsze artykuły podają, że były to raczej takie pierścionki specjalne dla par za kilka milionów won, pobyty w hotelu czy wizyty w drogich barach. Co więcej, za pomocą smartfonu taksówkarza Ik Yong zaciągnął też kredyt. W sumie przez te zaledwie 5 dni od momentu morderstwa do chwili zatrzymania Ik Yong wydał aż 50 milionów won, co w przeliczeniu daje ponad 174 tysiące złotych. Wspominałam, że w chwili zatrzymania Ik Yong był w szpitalu, gdzie opatrywano mu rękę, którą skaleczył w bójce z kolegami. Otóż okazuje się, że to wcale nie byli jego koledzy. Policja dowiedziała się od nich, że byli to przypadkowi mężczyźni, których Ik Yong tego 25 grudnia, a konkretnie w nocy z 24 na 25 grudnia zaczepił i zaproponował, że zapłaci za nich za jedzenie, za grilla koreańskiego i mężczyźni zgodzili się i poszli z nim do restauracji koreańskiego i mężczyźni zgodzili się i poszli z nim do restauracji jeść. Z nagrań kamer przemysłowych z tej restauracji widać, jak mężczyźni razem jedzą i jak Ik Yong z nimi rozmawia z uśmiechem na twarzy. Według późniejszych zeznań tych mężczyzn wynika, że Ik Yong chwalił się im między innymi, że jest właścicielem 8 budynków w Korei, co jest równoznaczne tutaj z powiedzeniem, że jest się bogatym. Zapytał ich też, czy nie chcieliby dla niego pracować. Zaproponował im tę pracę, po czym zapytał, czy jeżeli da im pieniądze, to są w stanie dla niego zrobić wszystko, czy są w stanie dla niego zabić. Po zjedzeniu grilla wyciągnął kartę kredytową. Tutaj możemy się domyślić, że to była karta kredytowa tego zamordowanego taksówkarza. Podał ją jednemu z tych mężczyzn i kazał zapłacić za jedzenie. Kiedy jednak wyszli z tej restauracji i po prostu sobie rozmawiali, Ik Yong w pewnym momencie po prostu zaatakował jednego z mężczyzn, uderzając go pięścią w twarz. Mężczyźni się przewrócili, wywiązała się bójka i w ten sposób właśnie Ik Yong skaleczył swoją rękę. Ponoć powiedział tym mężczyznom, że ich nie zostawi, że Nie zostawi ich do momentu, aż ich zabije. Te dziwne zachowania Ik-Yonga na tym się nie kończą. Jeden z mieszkańców bloku, w którym mieszkał Ik-Yong, podawał, że normalnie z mieszkania Ik-Yonga unosił się zapach dymu papierosowego, który przedostawał się do mieszkania sąsiada. Jednak pewnego feralnego dnia łazienka sąsiada wypełniła się zapachem róż. Podejrzewa się, że w ten sposób, używając bardzo silnego zapachu, się zapobiec zapachowi rozkładającego się ciała. Można powiedzieć, że przez te kilka dni do momentu zatrzymania Ik-Yong wcale nie próżnował. Nie tylko wydawał cudze pieniądze na prawo i lewo i ukrył zwłoki w szafie, ale też podszywał się pod swoją zamordowaną ofiarę. Praktycznie od dnia morderstwa zaniepokojona rodzina próbowała skontaktować się z taksówkarzem. Widząc to, Ik-Yong podszył się pod mężczyznę. Użył do tego komunikatora KakaoTalk. Kiedy jednak rodzina próbowała się na przykład do niego dodzwonić, odpisywał im, że nie ma czasu, że tata jest teraz zajęty, że kończy mu się bateria i w ten sposób używał tylko i wyłącznie komunikatora. Rodzina w końcu stwierdziła, że dłużej tak być nie może i 25 grudnia w nocy zgłosiła na policję zaginięcie mężczyzny. Był to ten sam dzień, w którym później dziewczyna Ik-Yonga znalazła w jego szafie zwłoki taksówkarza. I wszystko wydaje się dosyć jasne w tej sprawie, prawda? Sprawa skończona. No właśnie nie. Policja odkryła, że telefon, w którego posiadaniu jest Ik-Yong, jak zresztą mieszkanie, w którym mieszkał, wcale do niego nie należały. Odkryto, że należały one do 50-kilkuletniej pani B, która była poprzednią partnerką Ik-Yonga. I zeznał, że pani I w sierpniu 2022 roku wyszła z domu i od tej pory on nie ma pojęcia, gdzie ona się znajduje. W tym właśnie momencie policja zdała sobie sprawę, że taksówkarz nie był jedyną ofiarą Ik-Yonga i że Ik-Yong zamordował również swoją byłą partnerkę. Ik-Yong przyznał się do winy i ujawniono, że zamordował ją podczas kłótni 8 sierpnia 2022 roku. I twierdził, że podczas tej kłótni, która wybuchła o pieniądze, naprawiał swój rower. I w chwili złości, w przypływie gniewu rzucił narzędziem, które trzymał w ręce, w swoją partnerkę i tym sposobem ją zabił. Po zamordowaniu pani B i zawinął ją w taki specjalny materiał prezentowy, który służy do przewożenia rzeczy na dachu jego SUV-a. Początkowo chciał użyć takiego specjalnego wózka kempingowego, jednak okazało się, że ten wózek jest za mały, dlatego zdecydował się na ten materiał prezentowy, a wózek porzucił gdzieś przy rzece. I właśnie w okolicy rzeki, czy też bardziej strumienia Gongneung w mieście Paju porzucił zwłoki kobiety. W chwili, w której nagrywam ten materiał, nadal nie udało się odnaleźć zwłok pani B. Odnaleziono tylko ten wózek, którym próbował on przetransportować jej zwłoki i na wózku odnaleziono ślady krwi.
Jeżeli chodzi o te zwłoki i to, że jeszcze nie znaleziono ich, duży wpływ na to ma upływ czasu, upłynęło ponad 4 miesiące, oraz to, że w sierpniu 2022 roku, a więc zaraz po tym morderstwie, w Korei było bardzo dużo deszczu, były powodzie i być może po prostu zmyły one to ciało, że ono się bardzo przemieściło, więc nie jest już w miejscu, w które wskazał Lee Ki-young jako miejsce, w którym porzucił zwłoki. I w tym wypadku Lee Ki-young nie próżnował, jeżeli chodzi o finanse swojej byłej partnerki. Wciąż używał jej karty kredytowej do momentu, kiedy została zablokowana. Zaciągnął też w jej imieniu kredyt w wysokości 100 milionów won, czyli w przeliczeniu prawie 350 tysięcy złotych. Cały czas też podszywał się pod nią na jej komunikatorze za pomocą jej smartfona. Podobno dwa razy nawet zmienił jej zdjęcie profilowe. Gdy znajomi pytali go, gdzie jest jego partnerka, co oznacza, że jego znajomi wiedzieli o tym, że są razem, mimo tego, że Lee Ki-young miał 31 lat, a jego była partnerka ponad 50, to zbywał ich słowami, że kobieta właśnie otworzyła nową kawiarnię w dzielnicy Itaewon w Seulu i jest bardzo zajęta. Inny znajomy opowiedział policji o dość dziwnej wymianie zdań, jaką przeprowadził we wrześniu 2022 roku z Lee Ki-youngiem. Lee Ki-young chwalił się mu, że otrzymał bardzo duży spadek po rodzicach i że już nawet podpisał umowę na mieszkanie w dzielnicy Mapo w Seulu. Koledze wydawało się bardzo dziwne to, że Lee Ki-young jest aż tak podekscytowany śmiercią swoich rodziców. I nie zaprzątał sobie nawet głowy rzeczami byłej partnerki. Podobno według zeznań jego obecnej dziewczyny, jej rzeczy, tej kobiety zamordowanej, były w tym mieszkaniu po prostu tak, jak je zostawiła, czyli wszystkie kosmetyki i ubrania. Wydawało się to tej dziewczynie, tej obecnej dziewczynie dość dziwne. Nawiasem mówiąc, policja przeprowadziła, czy też miała przeprowadzić test na tendencje psychopatyczne na Lee Ki-youngu, jednak ekspertka profesor Lee Soo-jong z Wydziału Kryminalistyki Uniwersytetu Kyonggi powiedziała, że bardzo mało prawdopodobne jest, że wyjdzie mu wysoki wynik, czyli wyjdzie mu ta psychopatia, ponieważ nie miał on żadnych poprzednich przewinień. Poza tymi dwoma morderstwami, które popełnił w bardzo krótkim czasie, konto tego mordercy jest czyste, więc jest duża możliwość, że jego wynik na tym teście będzie niski. W tym momencie muszę dodać informacje, które pojawiły się już po tym, jak nagrałam materiał, a mianowicie Lee Ki-young miał już na swoim koncie przestępstwa i wykroczenia. W 2013 roku pracował jako żołnierz zawodowy. Został zatrzymany przez policję podczas jazdy po pijanemu i nie tylko został on złapany na gorącym uczynku, ale ugryzł on policjanta w rękę i próbował uciec z miejsca zdarzenia.
W październiku 2013 roku został skazany na 1,5 roku więzienia. Karę odbył w więzieniu wojskowym. W 2018 roku zaś ponownie prowadził auto po spożyciu alkoholu, otrzymując karę w zawieszeniu i ponownie w 2019 roku, za co otrzymał wyrok roku więzienia. Nie upłynęły nawet 3 lata, kiedy znów popełnił to samo przestępstwo, powodując wypadek z taksówkarzem panem A. Pojawiły się też informacje na temat zwierząt, którymi opiekował się Lee Ki-young. Zauważyliście pewnie, że wspomniana była karma dla kota, której szukała dziewczyna I, kiedy odkryła ciało taksówkarza w szafie. I zajmował się średniej wielkości psem rasy Jindo i trzema kotami. Wszystkie zwierzęta należały do jego poprzedniej partnerki, tej, którą zamordował. Sąsiedzi często widywali go na spacerach z psem, gdzie witał ich z uśmiechem, a w chwili obecnej zwierzęta znajdują się po prostu w schronisku, gdzie zostały zabrane po tym, jak sąsiedzi zgłosili, iż pies i koty zostały pozostawiane same sobie w mieszkaniu, a pies cały czas szczeka. Problem polega na tym, że jeśli nikt się po nie nie zgłosi do schroniska, a na ten moment nie wygląda, jakoby Lee Ki-young miał w najbliższym czasie wyjść na wolność, to niestety zwierzęta zostaną uśpione. Miejmy więc nadzieję, że jakaś dobra dusza lub organizacja prozwierzęca wyciągnie je ze schroniska i znajdzie im nowych właścicieli. Istnieje prawdopodobieństwo, że taksówkarz oraz pani B, czyli była partnerka Lee Ki-younga, to nie są jego jedyne ofiary. Policja odkryła bowiem, że mieszkanie, w którym przebywał Lee Ki-young, wcale jednak nie należało do pani B, a do pani C. Mało tego, w mieszkaniu znaleziono kolejny telefon komórkowy, należący do jeszcze innej kobiety. Więc zobaczymy, jak ta sprawa będzie się rozwijała. Zobaczymy, czy policja odkryje, że są inne ofiary. Jak na ten moment podobno jest dużo znajomych Lee Ki-younga, z którymi nie ma w ogóle kontaktu, nie idzie się z nimi skontaktować. I wyznał, że przed panią B mieszkał z jeszcze inną kobietą, jednak udało się ustalić, że kobieta żyje. Pozostaje jednak bardzo dużo pytań, takich jak co z ciałem pani B, czy uda się je odnaleźć, czy nie ma więcej ofiar i oczywiście jaki wyrok dostanie Lee Ki-young. Zauważyliście, że używam jego pełnego imienia i nazwiska, że znamy jego wiek, że wiemy, jak wygląda. Jest to spowodowane tym, że specjalna komisja, która się tym w Korei zajmuje, zdecydowała, że można ujawnić jego tożsamość, ponieważ jego przewinienie jest takie duże, widać, że jest z premedytacją, że tutaj nie ma żadnych wątpliwości, więc ujawniono jego dane. Jeżeli chodzi o te wszystkie pytania, z którymi pozostawia nas ta sprawa, to oczywiście jeszcze nie wiemy. Odpowiedzi nie znamy, jednak miejmy nadzieję, że w procesie śledztwa, a później w procesie sądowym dowiemy się więcej szczegółów i ofiary, czy też rodziny ofiar zaznają chociaż trochę spokoju. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii, czy uważacie,